Symboliczne znaczenie siedmiu narodów kananejskich. Według słów apostoła, dzieje Izraela, o których będziemy teraz mówić, mają być dla nas przede wszystkim przykładem i przestrogą. Przypatrzmy się więc siedmiu narodom, których ziemię Pan obiecał synom Izraela, gdy wychodzili z Egiptu, gdy Pan Twój Bóg wprowadzi cię do ziemi, do której idziesz, aby ją posiąść. Usunie liczne narody przed tobą: hetytów, Girgaszytów, Amorytów, Kananejczyków, Peryzytów, hivitów i Jebusytów. Siedem narodów liczniejszych i potężniejszych od ciebie. Pan Bóg Twój oddaje tobie, a ty je wytępisz. Powiedziano tutaj: narodów liczniejszych i potężniejszych od ciebie, ponieważ rzeczywiście więcej jest wad niż cnót. W spisie tym wymieniono wprawdzie siedem narodów, ale podano jednak, ile innych jeszcze trzeba było pokonać, czy tam jedynie usunie liczne narody przed Tobą. Wiem zatem, że ilość wad cielesnych wywodzących się ze źródła i korzenia siedmiu grzechów jest o wiele liczniejsza od Izraela. Stąd bowiem pochodzą zabójstwa, kłótnie, herezje, kradzieże, fałszywe świadectwa, bluźnierstwa, nieumiarkowane bisiady, pijaństwa, oszczerstwa, grzeszne widowiska, nieprzyzwoite rozmowy, kłamstwa, przysięstwa, plotki, głupie żarty, zamieszki, rabunki, docinki, wrzaski, niechęć i pogarda wobec innych, szemranie, kuszenie Boga, rozpacz i wiele, wiele innych wad, które trudno byłoby tutaj wyliczyć. Uważajmy jednak, aby ich nie lekceważyć i posłuchajmy, co o niektórych z nich myślał i mówił apostoł. O szemraniu powiedział: Nie szemrajcie, jak niektórzy z nich, Izraelitów, szemrali i zostali wytraceni przez dokonujących zagłady. O kuszeniu Boga nie wystawiajmy Pana na próbę, jak wystawiali go niektórzy z nich, Izraelitów. I poginęli od wężów. O oszczerstwie natomiast czytamy w księdze przysłów: Nie kochaj się w uwłaczaniu, abyś nie został wytępiony. U rozpaczy, pisze znowu święty Paweł, poganie, żyjąc bez nadziei, oddali się rozpuście, popełniając zachłannie wszelkiego rodzaju grzechnie czyste. O tym, że wrzaski, gniew, niechęć i bluźnierstwo zasługują na potępienie. Apostoł poucza nas w innym miejscu, nakazując: Niech zniknie spośród Was wszelka gorycz, uniesienie, gniew, wrzaskliwość, znieważenie, wraz z wszelką złością. Podobnych świadectw można by zresztą przytoczyć znacznie więcej. Powiedzieliśmy już, że ilość wad jest o wiele większa od ilości cnót. Tym niemniej jednak, gdy pokonamy osiem głównych, z których pozostałe biorą swój początek, ucichną również i inne, ponieważ razem z głównymi zostaną usunięte. Z wady łakomstwa biorą się bowiem grzeszne biesiady i pijaństwo, z nieczystości nieprzyzwoite rozmowy, głupie żarty, grzeszne widowiska i plotki. Z chciwości, kłamstwa, oszustwa, kradzieże, krzywoprzysięstwo, żądza nieuczciwych zysków, fałszywe świadectwa, gwałty, okrucieństwa i rabunki, z gniewu, zabójstwa, wrzaskliwość i nienawiść, ze smutku, zawziętość, małoduszność, gorycz i rozpacz, z lenistwa, opieszałość, ospałość, nieuprzejmość, niepokój, wałęsanie się bez celu, chwiejność duszy, nieopanowanie ciała, gadulstwo i zbytnia ciekawość, spróżności, kłótnie, herezje, samochwalstwo i nownikarstwo, spychy, pogarda, zazdrość, nieposłuszeństwo, szemranie, bluźnierstwa i oszczerstwa. Wszystkie wymienione tutaj grzeszne choroby są nie tylko bardziej liczne, ale i silniejsze od cnót. O czym łatwo przekonujemy się, obserwując walkę, jaka toczy się w nas samych. O wiele bardziej bowiem odczuwamy w sobie pragnienie przyjemności cielesnych, aniżeli pragnienie cnót, które z trudem zdołapywamy dzięki skrusze serca i umartwieniu naszego ciała. Spójrzmy jeszcze okiem ducha na te niezliczone zastępy nieprzyjaciół, które wylicza apostoł. Nie toczymy walki, im powiada, przeciw krwi i ciału lecz przeciw zwierzchnościom, przeciw władzom, przeciw rządzom świata tych ciemności, przeciw pierwiastkom duchowym zła na wyżynach niebieskich. Rozważając, co mówi Psalm 91 o mężu sprawiedliwym, tysiąc spadnie u Twojego boku, a dziesięć tysięcy po Twojej prawicy. A przekonamy się, że nieprzyjaciele duszy są liczniejsi od nas, ponieważ nasza natura jest cielesna i ziemska. Ich zaś duchowa i lekka jak powietrze.